Hej, cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym się zająć takim problemem jak zwolnienia w firmach w Polsce. Przeważnie to są duże koncerny zachodnie, które po prostu albo się same przenoszą, albo zwijają produkcję. I jest to, słuchajcie, dopiero początek tego trendu. I z czego on wynika? Ponieważ tutaj na przykład jestem na money kropka p l. No i czytam z dzisiaj, to jest tak, artykuł w opracowaniu Katarzyny Kalus. dziewięćdziesiąt firm, dziewięćdziesiąt zgłosiło zamiar zwolnienia pracowników. Co się dzieje? Co się dzieje? Wzrost kosztów, spadek zamówień oraz cyfryzacja i nowe technologie to główne powody planowanych redukcji zatrudnienia. Informuje w środę dziennik Gazeta Prawna. Słuchajcie, chciałbym to yy, no, wam po prostu objaśnić bardziej, ponieważ to jest niezwykle ważne na, na naszą, waszą przyszłość. Tak, tak mi się wydaje, jestem tego pewien, ponieważ wiecie, takich artykułów jest dużo, natomiast one nie łap-, w moim głębokim przekonaniu nie łapią tego głównego czynnika, a o którym za chwilę, <laughs> o którym za chwilę. Ja nieraz mówię o, o technologii web trzy, ogólnie pojętej, o technologii sztucznej inteligencji chociażby rozwijającej się, o technologii, technologii blockchain, w wielu nowych dziedzinach internetu rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast trzeba zrozumieć, że jak bardzo my jesteśmy no, opóźnieni niestety, większość przynajmniej z nas, z naszego społeczeństwa, ponieważ no wiadomo, te rządy stoją na straży, tak wydaje się, jakoby stały na straży, <laughs> żebyśmy po prostu jak najwięcej, no, jak najmniej wiedzieli, bo widzicie, trzeba, jak się stoi na jakiejś gór, górze, no i rozglądamy się wokół, widzimy to, co mamy pod nogami, ale nie widzimy głębiej. Z czego ta góra jest zrobiona? Z tej góry zaraz spadniemy, spadamy już, zaczęło się spadanie. Natomiast dlaczego? Co tam się dzieje? Jakie, jakie procesy, jakie reakcje zachodzą, powiedzmy, w tej górze, że, że tak się dzieje? Słuchajcie, uważam, że to jest naprawdę bardzo ważne i ludzie, może nawet zwykli hobbyści, pasjonaci, powiedzmy jak ja, bo, bo za takiego człowieka się uważam, Trochę, tak, <laughs> nie to, że, że bardzo powiedzmy, a może bardzo, niektórzy twierdzą, że bardzo. <laughs> Ciężko to ocenić, ale słuchajcie, łatwiej jest zrozumieć pewien postępujący proces, jeżeli, no, jeżeli dotyka się wręcz, tak, powiedzmy tej technologii blockchain chociażby, a ona jest bardzo kluczowa, bardzo kluczowa. Yy, także po prostu sięgam, tak, sięgam do różnych artykułów. Mało tego, moja przeglądarka już powiedzmy mnie zna, podsuwa, podsuwa mi różne artykuły sama, tak? No, sztuczna inteligencja również pewne rzeczy, bo to jest tak, że Próbuję zrozumieć problem głębiej. No bo teraz tak, no pierwszy był taki boom, że Intel, tak? Intel zainwestuje mm, procesory, produkcję procesorów, y, innych tam rzeczy, generalnie na bazie kwarcu w Polsce. Później wybory, po wyborach pyk, Intela nie ma. Teraz się okazuje, że dziewięćdziesiąt firm, to już, to już trwa generalnie ten cykl. Ja tutaj nie będę się na tym, na tym rozwodził, nad tym, tylko jako tło, tak, taki ten, ten artykuł. Business Insider to samo. Masowe zwolnienia w całej Polsce, oto gdzie tną etaty. Yy, tak, pokazuje się nawet mapę taką, gdzie tną etaty i tak dalej. Ale, mm, ale jedyną wskazówką, którą się podaje, to jest wzrost kosztów, że dlaczego tną etaty? Wzrost kosztów. Ok. Spadek zamówień. Ok. Oraz cyfryzacja i nowe technologie. Prawda? Zwróćmy uwagę na to. Oraz cyfryzacja i nowe technologie. Gdzie szukać więc tego, mm, tych przyczyn? Słuchajcie, yy, w Chinach, to co się dzieje w Chinach, mm, do naszych głównych mediów za jakimś, za jakąś magiczną różdżką nie przechodzi, nie przedostaje się. Powiem wam, że to jest Armagedon produkcyjny dla nas, dla nas i to nie tylko w Polsce, ale w całej Unii, w całej tutaj Europie, obłożonej bardzo złym, trudnym prawem, obłożonymi bardzo dużymi kosztami pracy i tak dalej, i tak dalej i mało, mało rozwojowym w porównaniu do tego, co się dzieje w Chinach. Dlaczego teraz firma Michelin wyprowadza się do Rumunii? Ponieważ Rumunia dała na przykład lepsze warunki. Rumunia ma elektrownię atomową, yy, prąd. Słuchajcie, prąd. Tu jeszcze, jeszcze, jeszcze taki, taki bocznik. Co z tym prądem w Rumunii? Słuchajcie, yy, na przykład jak yy, tutaj zdążyłem doczytać, to, yy, to sam prąd w marcu, to są dane za marzec, w Rumunii za megawattogodzinę yy, dla przemysłu, tak, około sześćdziesiąt trzy euro. Więc bardzo atrakcyjna, bardzo atrakcyjna cena. To już sam prąd, prawda? U nas prąd drożeje. Yy, wsparcie startupów. W tej chwili w Rumunii, no już właściwie od jakiegoś czasu, yy, jest bardzo duże wsparcie, jak się okazuje, dla startupów. Yy, jest ten taki ciąg na to, żeby przyjmować jak najwięcej właśnie z, powiedzmy, powiedzmy tych zachodnich firm. Yy, u nas jakby już mniej, już to wszystko opadło. U nas już nie ma tych zachęt inwestycyjnych, ulg podatkowych w takim podobno znaczeniu, jak są w Rumunii.
No ale te sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery euro za megawattogodzinę w Rumunii prądu, to w Polsce około dziewięćdziesiąt siedem mieliśmy w marcu. To jest, to jest średnio, bo firmy to tam różnie negocjują i tak dalej, ale powiedzmy, że do takich danych doszedłem, tak, że tutaj sześćdziesiąt trzy, a tu dziewięćdziesiąt siedem. W Polsce podwyżki cen energii, z tego zastrzegam się, co dotarłem, w Rumunii nie. Natomiast jest inwestycja amerykańskich, amerykańskiej tam jakiejś firmy właśnie w kolejne bloki w tej elektrowni atomowej energetyczne. Ta, słuchajcie, no, od dziewięćdziesiąt, już w dziewięćdziesiątym szóstym roku rozpoczęto pracę nad elektrownią atomową. No, a w tej chwili chcą to dzięki jakiejś amerykańskiej te-, technologii dwa kolejne reaktory, tak, zbudować. No i nie planuje się, no chyba że mnie poprawcie, że gdzieś do, macie inne dane, ale podwyżek cen energii elektrycznej, tak? No więc tutaj inna polityka, otwartość dla, dla tego przemysłu, bo, bo słuchajcie, co się dzieje? Kluczem tutaj jest niemożność nadążenia, coraz to większa trudność z każdym miesiącem nadążenia za produkcją przemysłową chińską. Tu już, tu już nie ma praktycznie mowy o słabej jakości chińskiej. Owszem, ciągle tam można coś kupić kiepskiego, tak? Natomiast no, nie czarujmy się, to nie są jakieś bzdury z AliExpress. Tutaj chodzi o produkcję przemysłową. Automatyzacja. Trzy czynniki. Automatyzacja, robotyka, systemy automatyczne po prostu przejmują powtarzalne, rutynowe zadania w sposób tak niewiarygodny, jak jeszcze niedawno w ogóle nie, nie można było tego ogarnąć, żeby jakieś procesy tak bardzo zautomatyzować. A więc przyszła z pomocą właśnie sztuczna inteligencja, uczenie maszynowe, przyszedł całe, powiedzmy, środowisko web trzy, a więc internet rzeczy, blockchain i inne technologie. Rob-, więc robotyka niesamowicie się rozwija i to właśnie uczenie maszynowe, to, to już nie są jakieś roboty, powiedzmy typu, nie wiem, <laughs> wykonujące owszem jakieś powtarzalne czynności, natomiast yy, sam klucz, sam klucz. Yy, słuchajcie, yy, już wam mówię, tutaj jestem na przykład na stronie Xiaomi, zachwycamy się tym Xiaomi, czy też Xiaomi, tak, S U siedem, yy, powinno się mówić Xiaomi. No tak, tańszy od Tesli i tak dalej. Oczywiście tutaj w Unii, bo on, on kosztuje niewiele ponad sto tysięcy złotych, przyjmując ceny w Chinach. Ale zobaczcie, jak Unia napierdziela podatków nakłada na to, że tutaj musiałby kosztować sto osiemdziesiąt tysięcy, ale i tak jest tańszy. No i to sporo od Tesli amerykańskiej, prawda? Słuchajcie, Te firmy czują po prostu oddech Chin na sobie, dlatego się wynoszą, szukają cięcia kosztów. Nie są zdolne w tej chwili konkurować. Oni, oni wiedzą, my nie wiemy o tym, bo nas nie informują, ale ja wam mówię, że jest tak potężna presja przemysłowa chińska, jakiej po prostu jeszcze nie notowano w historii, historycznie, nie notowano. Te firmy o tym wiedzą, taki myśl, myślałem się wynosi, próbuje, ponieważ każdy dolar, każdy dolar yy, taniej, to już jest dużo, to już jest coś. Yy, czyli lecą po kosztach, no bo muszą, muszą, po prostu muszą. Chińskie opony chociażby już nie są złe, już nie są złe, nawet jeżeli wejdziemy na te marki chińskie, nawet na jakimś tam typu Oponeo, czy, Oponeo, czy coś tam, to już zobaczmy. Natomiast zobaczmy mm, ceny, porównywanie cen. To nie ma porównania. Jest tanio, na przykładzie właśnie nawet tego Xiaomi, nie? I wielu ekspertów z branży motoryzacyjnej, bo sam czytałem, mówi, że Xiaomi jest lepsze. Lepsze niż Tesla. Ma lepszą baterię. Ma lepsze y, podzespoły i tak dalej, i tak dalej. No, yy, słuchajcie. Już w dwa tysiące siedemnastym roku, a zaraz wam powiem coś ciekawego. Człowiek plus maszyna to jest siedemnasty rok. Yy, tutaj widzicie stronę. W produkcji. Nowa era automatyzacji produkcji. Mówiono, że w ciągu dwóch dekad automatyzacja kompletnie zmieni hale produkcyjne. Kompletnie. My nie mamy pojęcia jako ludzie, bo mówię, nie ma programów typu sonda, jak kiedyś były, tak? Gdzie o pewnych elementach procesów produkcyjnych również się mówiło. Dzisiaj nie. Dzisiaj pokazują polityków, że tam gdzieś odwiedził, który co powiedział, oczywiście aborcja, oczywiście to, inne, inne ty, tysiące spraw. Nie mówię, że, że to są nieważne. Natomiast w porównaniu z tym, to jest tak jakby szedł na nas potężny, gigantyczny walec kosmiczny, a my rozprawiamy o tym, czy o wyższości jednej sieci marketów nad drugimi. Znaczy to, to jest taka skala. Po prostu w dwa tysiące siedemnastym roku, tutaj zachodni periodyk wręcz krzyczał o tym, że kluczowi dyrektorzy branżowi różnych firm po prostu no, widzą, co się dzieje, tak? Mm, bardzo ciekawy też artykuł. Dobra, chociaż mówię, w dwa tysiące siedemnastym roku to było już jasne, stawało się po prostu jasne. Yy, tutaj na przykład, co zautomatyzować, czynniki, które należy wziąć pod uwagę. Już sobie ten świat zachodni wtedy zdawał sprawę z tego, w Polsce oczywiście nie, że nadejdzie moment czerpania właśnie długoterminowej, tak jak tu piszę, korzyści z automatyzacji, z daleko, z super daleko idącej automatyzacji.
Zresztą są po, pokrewne tutaj artykuły. Mm, żyjemy w świecie zakłóconym cyfrowo, też ciekawy, wielki remake, produkcja na miarę współczesnych czasów, produktywność, rentowność i tak dalej. Słuchajcie, Chiny. Co wymyśliły Chiny? Tu jestem na Wikipedii. Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć. To jest taki program. Kiedyś były takie programy, programy powiedzmy nawet w P R L-u, tak? Jakiś tam pięcioletni plan rozwoju, dziesięcio, dziesięcioletni plan. Chiny takie coś mają. Tylko że to się nijak nie ma do, do tego, co było. Made in China to jest nazwa tego programu, który właśnie, tak się nazywa, Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tutaj jest na przykład fajny artykuł, zrozumieć Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć, prawda? A więc ta cała inicjatywa to nie ma precedensu na całym świecie, ponieważ to jest tak wielki strategiczny plan i cała polityka przemysłowa rządu chińskiego. Ja już wam streszczam te artykuły i tam jeszcze z Financial Times i tak dalej. Po prostu chodzi o politykę przemysłową rządu chińskiego, mającą na celu rozwój sektora produkcyjnego właśnie w Chinach. I oni ten swój program ogłosili w maju dwa tysiące piętnastego roku. I powiem wam, że z tego, co właśnie czytam, Zachód się przestraszył, tylko nic w mediach nam nie mówią. Ale Zachód się przestraszył. No oczywiście ten mm, sekretarz generalny Xi Jinping, czy jak się tam to czyta, no przedstawił go. I co, czym to jest? W skrócie M I C dwa tysiące dwadzieścia, czyli Made in China, ma na celu przekształcenie Chin z fabryki świata, bo dotychczas się tak mówiło, fabryka świata, Chiny, tak? Ale ten plan ma na, na celu przekształcenie Chin z fabryki świata produkującej tanie towary niskiej jakości w technologicznie zaawansowaną potęgę produkcyjną. To jest prawdziwa przyczyna, że są u nas zwolnienia. I to jest dopiero początek zwolnień. Ponieważ jeżeli firmy zachodnie, mówiono nam przez lata, że biznes nie ma kapita-, kapitał, przepraszam, nie ma ojczyzny. Gówno prawda. Jak najbardziej ma ojczyznę. I jeżeli grub, gruby, duży wieloryb, jakim jest na przykład Michelin, czy inny, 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 zwolni gdzieś ludzi, to najpierw w Polsce, bo będzie się obawiał wielu rzeczy z różnych przyczyn, ale często teraz tak jest, no bo niepokoje społeczne i tak dalej, lepiej rozwalić tutaj kraj jak Polska, znaczy rozwalić w sensie produkcję, tak? Bo już i tak społecznie z wielu innych przyczyn jest gorąco i przenieść gdzieś taniej, bo walczą, walczą, walczą o każdego dolara. W kosztach, w kosztach. Po prostu wiedzą, że za chwilę ich nie będzie, a przecież oni też mają w Chinach zakłady. Też mają, ale żeby utrzymać jeszcze tam produkcję. Dlatego między innymi mówi się, słuchajcie, o dochodzie gwarantowanym. I taka zbieżność. Chiny ogłaszają to w dwa tysiące piętnastym roku. siedemnasty jest, osiemnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, drugi i zaczyna się mówić o, zaczęło się mówić o dochodzie gwarantowanym. Właśnie dlatego, bo już decydenci na Zachodzie przejrzeli na oczy, już rok dwudziesty to już byli, byli pewni, cholera, co tu zrobić? Coś trzeba zrobić. Działania gigantyczne, społeczne i tak dalej, i tak dalej, różne, na różnych płaszczyznach, bo będziemy mieć problem z masą bezrobotnych ludzi. Nie tutaj, w tych krajach Zachodu, ponieważ nie wytrzymamy przy tym programie chińskim Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć. Plan zakładał zwiększenie chińskiej zawartości krajowej produktów w kluczowych materiałach, słuchajcie, do czterdziestu procent do roku dwudziestego i uwaga, siedemdziesiąt procent do roku dwudziestego piątego. Kopalnie, surowce, pozyskiwanie tego wszystkiego do tego programu. Dalej, inicjatywa ta, Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć, promuje zwiększenie produkcji wysokotechnologicznych produktów, no również usług, ze szczególnym uwzględnieniem przemysłu półprze-, półprzewodnikowego. Chiny ruszyły tym programem na najbardziej dotychczas odległe im zakątki technologii i stawiają na jakość. Od po prostu osiemnastego roku, bo w osiemnastym roku zaczęły się negatywne reakcje ze strony U S A, Europy i, i w ogóle jak tutaj zdążyłem doczytać, to ta inicjatywa Made in China dwadzieścia pięć została po prostu jakby wymazana z przestrzeni tutaj zachodniej Europy, z przestrzeni medialnej. Natomiast step by step, krok za krokiem, rząd chiński kontynuował inwestycje w te technologie. Słuchajcie, w osiemnastym tylko roku trzysta miliardów dolarów amerykańskich wpakowali w ten program. Słuchajcie, to, to po polsku, to nie jest ten miliard, że tam, bo tam jest inaczej, tak? Tam nie ma w, w świecie anglosaskim, tak? Tych miliarda, bo jest milion, bilion. Tylko tu już po polsku. trzysta miliardów dolarów amerykańskich w osiemnastym. No, a później w latach dwadzieścia, w roku chyba dwudziestym pierwszym, słuchajcie, jeden przecinek cztery biliona dolarów. jeden przecinek cztery biliona dolarów. <clears throat> No. Jak, jak to są gigantyczne pieniądze? Gdzie Unia Europejska wytrzyma coś takiego? Mowy nie ma. Mowy nie ma. I, i tak jak mówię, przy takich jeszcze podatkach, takim obłożeniu kosztów pracy, przecież te, te kraje to tylko żyją z dodruku pieniądza. Te kraje żyją, nie wiem z czego, no z tych podatków, z nakładania coraz to jakichś tam podatków, obciążeń, do, jak nie, no, dodruk. Właściwie to nieraz się zastanawiam, po cholerę wypracowywać zyski, jak drukarki chodzą. Nie? Ale dobra, to już mniejsza o to. Słuchajcie, te kluczowe sektory w tym programie są ciekawe. Made in China. Ja nie wiem, dlaczego się o tym nie mówi. Że taki program jest, znaczy mówi się, ale gdzieś w jakichś tylko kręgach, tak? A więc tak, ten program podkreśla dziesięć priorytetowych sektorów.
Hmm? Nowoczesne technologie informacyjne, narzędzia maszynowe i robotykę, sprzęt lotniczy i aeronautyczny, to są też w ogóle badania kosmiczne, tak? Sprzęt morski, wysokotechnologiczne statki, hmm? Nowoczesny sprzęt transportowy, kolejowy oraz drogowy, ale to ma być na bazie najnowszych technologii. Stąd ta, ten, ten Xiaomi S U siedem. Słuchajcie, przecież on, ten Xiaomi korzystał z tych środków i zbudował samochód, który konkuruje w tej chwili. Właściwie to nie ma konkurencji. Dalej, sprzęt energetyczny, sprzęt rolniczy, nowe materiały, biotechnologie i zaawansowane produkty medyczne. No. Program Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć. Słuchajcie, na ten rok, bo on się ma zakończyć w roku dwudziestym piątym, a więc już za rok, ma tak umocnić pozycję Chin jako światowego, światowego właśnie tego lidera w produkcji, że inni mają zgasnąć. Nie wiem, czy im się to uda, ale, ale chyba są na dobrej drodze. Po prostu dodatkowo utrzymanie wzrostu standardów życia, mówi się też w tym programie, tak? O, standa- o podniesieniu standardów życia i zaspokojenia potrzeb ym, coraz bardziej wykształconej siły roboczej, bo nie oszukujmy się, od lat się mówi, że Polski, nie tylko polska, polska młodzież, czy zachodnia młodzież, wi- wiadomo, no to siedzą na TikTokach, siedzą na YouTubach, oglądają śmiesznostki, pierdoły, yy, oglądają jakieś, no po prostu to totalne dno, tak? A marzeniem, yy, powiedzmy, licealisty, czy, czy jakiegoś tam chłopaka, dziewczyny, to jest zostać youtuberką i prezentować jakieś ciuchy i na tym zarabiać i, i mówić, oj, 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 jaka fajna bluzka, super, kupiłem, słuchajcie, obraca się gdzieś tam przed lustrem, kolega ją nagrywa. I... Natomiast w Chinach to jest zostać inżynierem nowych technologii. Uczyć się właśnie blockchain, uczyć się web trzy, ma, mieć w ogóle mm, jako dziecko już, jako dziecko pojęcie, jako dziecko, powiedzmy, jako nastolatek chociażby, tak? Żeby później kształcić się w odpowiednich, bardzo wysokich technologiach. Czyli to jest tak ambitny plan, że jak tutaj doczytuję, doczytywałem, to proszę mi wierzyć, nie ma precedensu na świecie. Skala i cele, które mają być spełnione. No i co teraz się wydaje? No wydaje się, że Zachód już to widzi. Jaka będzie przyszłość? Słuchajcie, no, <laughs> no zwolnienia, no zwolnienia, no nie da się. A jeszcze do tego Unia narzuca politykę degrowth, czyli właśnie o której nieraz mówię, a więc politykę mm, powiedzmy, zmniejszania. To jest tak, jakby oni się wpisali, albo jeszcze inaczej. Dla zdrowego rozumu, takiego nieskażonego, powiedzmy, <laughs> błędną polityką, błędnymi informacjami, to wychodzi jedna rzecz. Ktoś się umówił. To, to wychodzi tak, jakby, nie wiem, no, że ja nie, nie twierdzę, że tak jest, ale, ale jakby taki efekt myślowy, tak, że ci politycy w Unii Europejskiej, w U S A jakby są na pasku chińskim. Jakby byli opłacani, tak, że, bo oni jakby jeszcze bardziej przygotowywują. Znaczy, owszem, na przykład Elon Musk i tak i inni tam z tego, co, co widzę, no starają się, tak? Ta, ta technologia, te patenty ciągle są w rękach, w rękach często zachodnich koncernów i one na pewno nie znikną. Myślę, że jestem pewien, że one wyprac- oni wypracowali jakieś tutaj porozumienia i tak dalej o kooperacji z chińskimi firmami, natomiast a może, a może właśnie, natomiast może świat się umówił, że zagłębiem przemysłowym będzie, będą Chiny. I w ogóle Azja, bo na przykład Wietnam, taki mały Wietnam, a, a też się rozwija, nie? Słuchajcie, tu jeszcze jestem na takiej stronie instalki kropka p l. Tu jest artykuł Maksyma Słomskiego. To jest teraz, ósmego kwietnia. Tak produkuje się elektryki Xiaomi S U siedem. Słuchajcie, jedno auto co siedemdziesiąt sześć sekund. Co siedemdziesiąt sześć sekund. To jest i, i fajne zdjęcie mm, niezwykle zaawansowanej właśnie hali mm, robotów, którzy, które to nie są te same roboty, które były jeszcze piętnaście lat temu, nawet dziesięć lat temu. Serio, one wykonują już o wiele bardziej złożone procesy. Całe procesy, bo to już nie można mówić o czynnościach. Taka linia wykonuje całe procesy produkcyjne i nie ma w ogóle co mówić, że porównywać. Nie ma w ogóle co porównywać do robotyki z lat, z lat ubiegłych. Także Chiny w tej chwili wymieniają całe, totalnie, całe linie produkcyjne na właśnie te linie produkcyjne ultranowoczesne. Ultranowoczesne, właśnie z wykorzystaniem technologii, tych najnowszych technologii. Tych najnowszych technologii. To nie tylko są hale produkcyjne, to jest również łańcuchy dostaw. Blockchain jako technologia znakomicie się nadaje do realizacji dostaw. Znakomicie się na, nadaje. Ca-, cała, wszystkie te smart kontrakty są już tak pisane pod łańcuchy dostaw. Tak to jest wszystko optymalizowane.
Łańcuchy dostaw pod części dla fabryk, również gotowych wyrobów i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to no, to jest zamach <laughs> praktycznie na całą produkcję przemysłową pozostałego świata. Pozostałego świata. Cała, a, tu, a jak jeszcze do tego dodamy monitorowanie kontroli jakości, gdzie systemy sztucznej inteligencji właśnie wykorzystywane są do monitorowania procesów produkcyjnych. No i, i jakości tych produktów, bo Chińczycy, to też kolejny tam artykuł, który czytałem, że oni postawili zaraz. Człowiek jest omylny, człowiek, człowieka nie można stawiać mm, do kontroli jakości. Odpowiednie y, automat, odpowiednia automatyka, szeroko bardzo pojęta, będzie robić to sama w procesach produkcyjnych poszczególnych części i wyrobów finalnych. No i to, co mówiłem, zarządzanie łańcuchem dostaw, tak? Czyli cała optymalizacja, logistyka, zarządzanie zapasami, to przede wszystkim mniejsze marnotrawstwo, tak? No i szybkie badanie rynku, szybkie zmiany na tendencje rynkowe i tak dalej, i tak dalej. Nawet głupi kolor, na jaki malować samochody, może się odtąd błyskawicznie zmieniać, błyskawicznie. Reakcje na rynki, na, na, to jeszcze czegoś takiego nie było. Tak szybko, tak szybko. No także ja cóż, no cóż ze swojej strony mogę zachęcać tylko do, jak, do poznawania pewnych elementów. One się przydadzą z różnych powodów, właśnie technologii blockchain, to co my mamy. Także mówię wam, same, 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 sam blockchain w pojęciu kryptowalut nie można być zamkniętym tylko na kryptowaluty, ponieważ poznawanie tych procesów, chociażby z grubsza, tak, no daje nam naprawdę szerszy, dużo szerszy obraz działania tego świata, działania tego świata. Mimo wszystkich przepisów negatywnych, które proponują właśnie tutaj, proponują, już będą wprowadzane za, za dwa lata, za dwa lata, czy w dwudziestym piątym, tak, tej technologii. A więc no my, ktoś na nas zagiął parol, niestety nasz naród, Polacy, no stwierdzono gdzieś, że no jeśli już, to poniesiemy największe tutaj konsekwencje tych zmian. No, a kluczem właśnie jest taki program Made in China dwa tysiące dwadzieścia pięć, który rozkłada również właśnie na te zakłady, które teraz przenoszą się z produkcjami i tak dalej, i tak dalej. Także odtąd myślę, że wielu z Was, jeżeli spojrzy na jakiś artykuł za tydzień, za dwa, za miesiąc, że kolejne dziewięćdziesiąt zakładów się likwiduje, to będzie miał już w głowie, w głowie podstawę, że to są praktycznie ruchy na całym świecie. To, to To, co leży u podstaw tych procesów, tak naprawdę. Że to nie, nie jest nawet, nie chcę żadnego polityka wybielać, tylko nie ma presji społecznej na odciążenie podatkowe chociażby, tak? Na odciążenie podatkowe, na y, promowanie własnych rodzimych firm i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli Siemens miałby się przewrócić, taki mały przykład, czy taki gigant, a już groziło mu przewrócenie. Ktoś, pewien polityk, wiecie, kto mówi, no nie, Polska daje tu kontrakt i tak dalej, i tak dalej. Siemens, no fabryka na zachodzie y, Polski już zagrożona, znowu zwolnienia i tak dalej, robili jakieś turbiny. No ale kto ma paść? Kto ma paść? Gigant. Siemens to jest gigant, prawda? No. On wie, gdzie po prostu leżą konfitury i próbuje się ratować wszelkimi możliwymi środkami. Natomiast no, rządy są jakie są, bez względu na to, jaką, pod jakimi chorągiewkami partyjnymi występują. No nie chcę tutaj iść w tą stronę, tylko skupiam się na technologii. No jest jak jest. Jest jak jest. Chiny dwa tysiące dwudziesty piąty, największy lider jakościowego, bardzo zaawansowanego przemysłu, z którym reszta świata już sobie nie radzi. Dobra, na razie to wszystko. Hej, cześć.